Gdzie się zgubiło? Idziesz? Po plecach? O, znowu spadło. Nie moje włosy, nie jedz mi włosów. Misiu, pysiu. No, idziesz tam dalej po plecach moich? No, nie toperek, do góry nogami. Proszę, proszę. No, wychodzisz po mnie? No. A, a, a. Memlasz mnie znowu. Już mnie nie memlaj, już mam wszystko wszędzie. Tyś jest cały w bananku, ja jestem cała w bananku. No mówię ci. No. Co ci tam nie pasi w tym moim uchu? Hmm? Maluchu mój, maluchu, co ci nie pasi w moim uchu? E, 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 e. Muszę ci podokuczać. Ty mi dokuczasz i co myślisz, że ja ci nie będę dokuczać? A co ty masz mieć jakieś względy? Co? Jakie ty masz mieć względy? Ty mi dokuczasz, to ja ci też. Dawaj tu. Dawaj tu troszku. Dawaj. E? Gdzie uciekasz? No, aleś mi tu ubrudził już. Będziemy mieć zaraz dzioba. No, a Bluuu nie lubi wody. Kto nie lubi wody? Brudasek Bluuu? No, dupkę pokazujesz. O ty. O ty. Gdzie tam idziesz? Po zabawki? Hmm? Co tam kukasz? Co ci się tam podoba w tyle? Hmm? Eee. Szkoda, że nie masz ucha, to bym ci też tak ugryzła.
No, teraz mnie rozbierzesz całą. E, e. No, kto nie umie usiedzieć na jednym miejscu? E, e. Teraz mi ramię jesz? Co? E, e. E, e.